Życie bywa zaskakujące, prawda? Musimy to przyznać wszyscy. Mama Forresta Gumpa mawiała, że życie jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiadomo, co się nam trafi. W jednej chwili może wznieść się na wyżyny sławy, ale w takiej samej chwili wystarczy, aby zlecieć i pogrążyć się w porażce. Jedna noc, w której napisał scenariusz do Rockiego, wystarczyła, żeby z nieznanego i słabego aktorzyny Sylvester Stallone stał się supergwiazdą i ikoną kina akcji przez następne dziesięciolecia. Jeden utwór wystarczył, aby z totalnie nieznanej nikomu grupy muzycznej z Korei Południowej zespół Psy stał się rozpoznawalny na całym świecie, a utwór ten był przez kilka lat w czołówce najczęściej wyświetlanych filmów na YouTubie. Gangnam Style, bo o tym mowa, ma dzisiaj ponad 5 miliardów wyświetleń. Z drugiej strony życie bywa zaskakujące zupełnie odwrotnie, bo wyobraź sobie nastolatka, którego na przystanku autobusowym potrąca pijany kierowca, powodując, że całe ciało młodego chłopaka do końca życia będzie przykute do wózka inwalidzkiego. Wyobraź sobie też młodą dziewczynkę, która wyciągnęła czy ściągnęła na siebie patelnię z gotowanym olejem. Jej twarz do końca życia będzie upamiętniała te kilka tragicznych sekund. Wyobraź sobie też bogatego i zdolnego lekarza, który postanowił wyjechać na misję leczyć Afrykańczyków. Lekarza, który był wierzący i który przeświadczenie miał, że Bóg go tam powołuje. Jednak misja, na którą pojechał, przyniosła mu malarię i szybką śmierć. Życie bywa zaskakujące, moi drodzy, a spotkanie z Bogiem i Jego wolą bywają zaskakujące jeszcze bardziej. No właśnie. Tydzień temu przyglądaliśmy się historii pewnego starszego małżeństwa w naszych adwentowych rozważaniach na ten rok. Małżeństwa, które przez większość swojego życia było zaskoczone niełaską, ponieważ nie mogli mieć potomstwa. Ale też to małżeństwo ostatecznie zostało zaskoczone Bożą łaskawością, kiedy Bóg dał im syna i to takiego syna w wymiarze pro, albowiem Jan Chrzciciel okazał się być największym prorokiem Starego Testamentu. A dziś na nowo przyjrzymy się historii nastoletniej żydowskiej dziewczyny, nastolatki, moi drodzy, nastolatki, której życie ułożyła niespodziewana ciąża. Ciąża obarczona nawet ryzykiem utraty życia. Maria. Maria, bo o niej mowa, Maria, której imię po hebrajsku brzmi Mariam, Była przeciętną Żydówką, tak samo zresztą jak jej imię. Pochodziła zapewne z pobożnego, ale zdaje się z ubogiego domu. Jej życie przebiegało zapewne tak jak życie innych dziewczyn żydowskich. A muszę przypomnieć dla tych, którzy już to wiedzą, albo powiedzieć tym, którzy jeszcze tego nie wiedzą, że dziewczynki w Izraelu aż do czasu zamążpójścia pozostawały pod opieką w zasadzie matki. Matki, która uczyła je gotować, zmywać, prać, opiekować się młodszymi dziećmi, a także szyć, przyrządzać, po prostu dziać na drutach, przyrządzać materiały, aby mieć się z czego później okryć. Matka również na ogół uczyła dziewczynki pisać, czytać i elementarnie liczyć. I całość takowej edukacji domowej miało jedno główne zadanie, jeden cel. Przygotować taką dziewczynę, taką nastolatkę do roli żony i matki. Bo kiedy taka nastolatka weszła w wiek dojrzałości, czyli mniej więcej 12-14 lat, to jej rodzice rozglądali się za potencjalnym mężem. Wszystkim zajmowali się rodzice obu stron i to oni wybierali partnerów dla swoich dzieci. Choć oczywiście my, słuchając takie rzeczy, czy czytając w jakiejś literaturze, szokują nas one, ponieważ nie zgadzają się z naszymi normami. Ale tak wyglądała zdecydowana większość małżeństw semickich i tak wyglądają niektóre małżeństwa do dzisiaj w krajach Bliskiego Wschodu. Wracając jednak do Izraela tamtych czasów, kiedy młody mężczyzna, w zasadzie młody nastolatek, z pomocą rodziny i własnej pracy zgromadził wystarczająco pieniędzy, wybierał swojego pośrednika, który to razem z rodzicami młodzieńca udawał się do domu potencjalnej panny młodej. Po ich przybyciu rodzice takowej wybranki czy potencjalnej wybranki spotykali się z przybyłymi gośćmi i proponowali coś do picia. Jednak goście stanowczo odmawiali poczęstunku, dopóki nie wyznaczą wysokości posagu i nie uzyskają zgody panny młodej. Rodzice dziewczyny więc wybierali swojego pośrednika i rozpoczynały się negocjacje. A więc widać, że w gruncie rzeczy była to zasadniczo transakcja finansowa. Kiedy już wszystko było ustalone, czyli wysokość posagu była ustalona, I wszystko było przyklepane. Wnoszono poczęstunek i wszyscy razem świętowali zawarte porozumienie. Tak wyglądały zaręczyny, moi kochani. Wiem, ciężko to jakoś sobie w głowie przyswoić, ale tak to wyglądało. I od tego typu zaręczyn do ślubu upływał, no podają bibliści, mniej więcej rok. I to już był formalny kontrakt wiążący obie strony, który to kontrakt można było zerwać jedynie na drodze rozwodu albo śmierci, rzecz jasna. Jeżeli narzeczony zmarł przed ślubem, to dziewczyna była uważana za wdowę. I teraz wyobraź sobie taką nastolatkę, powiedzmy 14-latkę, której narzeczony przypadkowo gdzieś zmarł i taka 14-latka mogła być już uznana za wdowę. W tego typu zaręczynach, czy w tym etapie zaręczyn, życie seksualne było jeszcze zabronione aż do dnia ślubu, kiedy to pan młody przybywał i że tak powiem, porywał swoją wybrankę z domu ojca i przenosił ją do własnego domostwa. I kiedy przypatrujemy się, albo może inaczej, kiedy czytamy o małżeństwie Marii i Józefa, no to właśnie czytamy o tego typu procesie, o tego typu właśnie sytuacji, w której Maria się znalazła, ponieważ przyrzeczono jej, albo i to Józefowi przyrzeczono właśnie tegoż, właśnie ich przyrzeczono sobie, tak? Józef, syn jakiegoś miejskiego stolarza, syn Jakuba. Zatrzymajmy się na chwilę i podsumujmy więc podsumujmy to, w jaki sposób Żydzi, żydowska ceremonia ślubna wyglądała, a składała się ona z trzech etapów. W pierwszym, jak już wspomniałem, następowały formalne zaślubiny. Kobieta była formalnie żoną, przyrzeczoną danemu mężczyźnie, ale jeszcze mieszkała z rodzicami. Aby zerwać te zaręczyny, potrzebny był formalny list rozwodowy. Drugim etapem było przygotowywanie przez pana młodego, czy przez tego narzeczonego domu. I ów narzeczony rozbudowywał dom, powiedzmy, rodziców, albo stawiał jakiś nowy obok dla przyszłej rodziny. Panna młoda miała wiernie czekać w domu swoich rodziców na dzień za mąż pójścia tego już, wiecie, ostatecznego. No i przechodzimy do trzeciego etapu, w którym to pan młody przybywał do domu rodziców panny młodej, zabierał ją najpierw na wesele do domu swego ojca, a potem do swojego przygotowanego domostwa, gdzie dokonywała się konsumpcja małżeństwa. Relacja więc Józefa i Marii była już formalnym związkiem, ale jeszcze nie mieszkali razem, jak podaje nam ewangelista Mateusz. Przypomnę tylko, że najprawdopodobniej Maria miała między 14 a 16 lat w tym momencie. No i moglibyśmy powiedzieć, że życie bywa zaskakujące, w zasadzie mocno zaskakujące, ponieważ taka młoda Żydówka nie miała takich szans na poznanie swojego narzeczonego, tak jak powiedzmy my to w naszej kulturze robimy. I cały ten porządek etapu zaślubin został przerwany nieoczekiwaną wizytacją anielską pod postacią anioła Gabriela, który zaprezentował młodej nastolatce z Nazaretu, Marii, Boży plan na dalsze jej życie. Być może tak pewnie zakładamy, że Maria wykonywała jakieś swoje domowe czy przydomowe obowiązki i w którymś momencie, najprawdopodobniej kiedy była sama, przychodzi anioł i mówi do niej to, co ewangelista Łukasz zapisał w swojej Ewangelii w pierwszym rozdziale od 28 do 33 wersetu. Witaj, obdarzona łaską, Pan z tobą. Szczęśliwa jesteś między kobietami. Po grecku brzmi to haire, ke charitomene, ho kyrios metasu, eulogemene su endinaixin. I to stwierdzenie szczęśliwa jesteś między kobietami, taka tylko ciekawostka, nie występuje we wszystkich manuskryptach, więc w niektórych przekładach Pisma Świętego to stwierdzenie występuje, a w niektórych nie. Czytamy dalej. Lecz ona przelękła się tych słów i zaczęła się zastanawiać, co by to przywitanie mogło znaczyć. Anioł zaś powiedział jej: przestań się bać, Mario, ponieważ znalazłaś łaskę u Boga. Oto zajdziesz w ciążę, urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on kimś wielkim i będzie nazwany Synem Najwyższego. Da mu też Pan, Bóg, tron jego ojca Dawida. Będzie królował on nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. Życie bywa zaskakujące, a Boża wola bywa jeszcze bardziej zaskakująca. Na pewno taka była w tym przypadku. Co oprócz strachu mogła pomyśleć Maria? Z jakim wyzwaniem, ryzykiem, niepewnościami wiązała się jej potencjalna zgoda? Jak jej życie miałoby teraz wyglądać? W jaki sposób wychowywać chłopca, który ma się okazać synem Boga, królem świata? W jaki sposób mam teraz żyć jako matka takiego syna?
Myślę, że pytań było zdecydowanie więcej niż odpowiedzi. Niepewności było zdecydowanie więcej niż szczegółów tej szalonej misji. Misji, która, przypomnę, miała okazać się bardzo ryzykownym posunięciem w świecie takim jak tamten, ponieważ jej ciąża nie ze swoim narzeczonym, nie ze swoim mężem mogła się okazać dla niej śmiertelna. Maria zatem zapytała anioła: jak to się stanie, skoro nie współżyłam jeszcze z mężem? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię swym cieniem. Dlatego też święte dziecko, które się urodzi, będzie nazwane Synem Boga. Dalsze wersety pierwszego rozdziału Ewangelii Łukasza. Moglibyśmy w tym miejscu pomyśleć, że to szaleństwo. To wielkie szaleństwo, ponieważ zgoda Marii na tego typu propozycję była bardzo ryzykowna, ponieważ życie jej było na szali. Zdaje się, że Maria nie miała zbyt wiele czasu do namysłu, bo czytamy w kolejnym wersecie, 38, takie zdanie. Zdanie, które sprawia, że gdy czytam historię Marii, to myślę sobie, to była odważna dziewczyna. Chciałbym być taki jak ona. Bo wypowiada słowa, które brzmią następująco. Oto jestem, gotowa, by służyć Panu. Niech mi się stanie według Twojego słowa. Albo jak inny przekład powiada, otom ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Mówiąc inaczej, Panie, jestem do Twojej dyspozycji i zrobię to, do czego mnie powołujesz. Wiecie, kiedy myślę o tych słowach, to myślę sobie w ogóle o naszych deklaracjach, bo o wiele łatwiej jest nam deklarować coś, o czym wiemy, że się nie wydarzy. Śpiewamy pieśni i śpiewając takie piękne pieśni, łatwiej jest nam wypowiadać, nie wiem, stwierdzenia o tym, że pójdę za Jezusem choćby na koniec świata i zrobię cokolwiek mnie On poprosi. Ale w rzeczywistości wiemy, że to się nie stanie. Ktoś kiedyś słusznie zauważył i powiedział tak. Słowa. Nie ma nic prostszego niż ich wymawianie i nie ma nic trudniejszego niż ich wypełnianie. I w tym momencie, moi drodzy, chciałbym nieco uwagi naszej skoncentrować na służbie. Bo gdy czytałem te fragmenty, kiedy przypatrywałem się życiu tej prostej, nastoletniej dziewczyny z Galilei, to pomyślałem, była gotowa służyć Bogu.
I być może to ją wyróżniło, nie wiem, bo nie było mnie tam wówczas i nie znam serca Marii, a nie zostało to nam objawione w Słowie Pańskim. Ale myślę, że Maria była gotowa na to, by z poświęceniem służyć Bogu, o której tyle słyszała. I myśląc sobie o służbie, myślę, że jest trudna. Taka służba, wiecie, prawdziwa, pełna oddania, jest trudna. Myślę, że jest to jedno z najtrudniejszych zadań, jakie mogą człowieka spotkać na ziemi. Szczerość intencji, wiecie, motywacji, szczera i nieobłudna miłość, która temu towarzyszy, wymóg tego, aby rezygnować z siebie, bycie dyspozycyjnym, tak wiecie, naprawdę dyspozycyjnym. Konieczność nieprzywiązywania się do dóbr materialnych i tak dalej. Moglibyśmy wyliczać, wyliczać. Do tego dochodzi również świadomość, że nawet najbliżsi współpracownicy mogą cię zawieść, zdradzić, opuścić, zostawić. Tak jest. Służba to codzienna walka duchowa. Walczysz z swoim ciałem, z swoimi grzesznymi przyzwyczajeniami. Walczysz ze światem, który ciebie dookoła otacza, który napiera na ciebie. Walczysz również z diabłem, z przeciwnikiem. Służba to codzienna duchowa walka. Służba to również nieopisany trud psychiczny. To nieprzespane noce, powtarzające się bóle brzucha i biegunki. To również wysiłek fizyczny i niejednokrotnie większa podatność na zachorowania na serce, nerwice, czy nawet na choroby psychiczne. Pomyślmy teraz, czy Maria była świadoma tego, jak potoczy się jej życie, zgadzając się na Boże powołanie? Założę się, że nie. Dalej, czy wiedziała, że na jej rodzinie będzie ciążyło pewne piętno społeczne spowodowane tym, że jej syn będzie totalnie odmienny od pozostałych? Założę się, że nie. Że nie była świadom tego. Pytajmy dalej, czy wiedziała, że będzie musiała oglądać dramatyczną i drastyczną egzekucję swojego syna? Założę się, że nie. Pomyśl o tym, w jaki sposób przeżywałbyś, przeżywałabyś, gdybyś wiedział, że twój syn albo twoja syn, albo, no tak, twój syn albo twoja córka będą doświadczać drastycznego upokorzenia, cierpienia spowodowanego tym, że postanowili służyć Bogu.
Niejednokrotnie słyszeliście z tego miejsca o Williamie Careyu, który był nazwany ojcem nowożytnej misji. Jego zasługi dla dzieła ewangelizacji Indii są nieocenione. Jego działalność i działalność jego towarzyszy spowodowała to, że Biblię przetłumaczono na 44 języki i dialekty Indii. Założono wiele szkół, założono college kształcący pastorów. Setki, tysiące Hindusów mogło usłyszeć o Chrystusie i poznać Go osobiście. Carey był człowiekiem absolutnie niezłomnym, który sam nauczył się kilkunastu języków, nie mając w zasadzie żadnego wykształcenia z zakresu językoznawstwa, a będąc jedynie skromnym synem prostego szewca. Moglibyśmy powiedzieć, i to byłoby zgodne i jest zgodne z rzeczywistością, że William Carey był człowiekiem wielkiego Bożego sukcesu. I ten sukces podziwiamy. Ale czy wiemy, czy zdajemy sobie sprawę z tego, ile ten sukces go kosztował? Czy wiedzieliśmy o tym, że jego propozycja wyjazdu misyjnego została wyśmiana przez ówczesne władze kościelne i musiał sam zatroszczyć się o fundusze na wyjazd? Czy wiedzieliśmy o tym, że po wylądowaniu na ziemi indyjskiej musieli zatroszczyć się o swoje utrzymanie oraz nauczyć się języka bengalskiego, aby przeżyć? Czy wiedzieliśmy o tym, że zostawił swój kraj, Anglię, i wraz ze swoją rodziną przemierzył kilkanaście tysięcy kilometrów, aby dotrzeć do nowego lądu? I nie było to łatwe. Czy wiedzieliśmy o tym, że w ciągu pierwszych 6 lat służby, trudnej służby, nie nawrócił się żaden Hindus, bo pierwszy z nich nawrócił się po 7 latach służby? A czy wiedzieliśmy o tym, że w ciągu tych pierwszych 6 lat zmarł jeden z jego synów, zmarł na czerwonkę i ta śmierć spowodowała załamanie psychiczne żony Careya, Dorothy, które to załamanie psychiczne pogrążyło ją i już nigdy się nie podniosła aż do dnia swojej śmierci, które nastąpiło za 14 lat. Czy wiedzieliśmy o tym, że drukarnia, która służyła misji w celach drukowania Biblii, spłonęła, więc pracę nad drukiem trzeba było rozpocząć na nowo? Czy wiedzieliśmy o tym, że po śmierci jego pierwszej żony poślubił kolejną, która również zmarła, i poślubił kolejną, która również zmarła? Pochował więc 3 żony. Oprócz 3 żon zmarł jeszcze jego najstarszy syn, Felix, a więc pochował 3 żony i 2 synów.
Czy wiedzieliśmy o tym, że w towarzystwie misyjnym, które sam William Carey zakładał, czasem zaczęli przybywać nowi, niedoświadczeni misjonarze, co generowało mnóstwo konfliktów, na skutek których Carey, założyciel tejże misji, został zmuszony do opuszczenia jej. Takie życie. Życie człowieka, powiedzmy, Bożego człowieka sukcesu, było przypieczętowane, może złe słowo, było obarczone wieloletnimi doświadczeniami, cierpieniami oraz utratą bliskich. I ten William Carey napisał któregoś razu takie słowa. Niemałą pociechą dla mnie jest poznanie, że Bóg wezwał mnie do mojej pracy, umieszczając mnie tam, gdzie jestem i takim, jakim jestem. Nie szukałem tej pozycji i nie ośmielę się jej opuścić. On wie, dlaczego umieszcza mnie tutaj. Czy aby pracować, uczyć się, czy cierpieć. Moi drodzy, to słowa człowieka, o którym myślę, że wiedział, co pisał. Maria z Nazaretu oraz William Carey byli do siebie podobni, ponieważ zgodzili się na wolę Bożą, która przewyższała ich zdolności i możliwości i która narażała ich na ogromny stres, niewygody, cierpienia, która również spowodowała tak wiele osobistych wyrzeczeń, a w końcu zabrała im najbliższych. A jednak ich tak zapisało ich na wieki w wielkiej historii Bożego doskonałego planu. Myślę więc, że są oni godnymi naszego naśladownictwa. Dlatego, moi drodzy, bracia, siostry, przyjaciele, w służbie Panu, naszemu Panu, zanim powiemy tak, przemyślmy dwa zdania. Jedno pochodzi od Marii z Nazaretu i brzmi: oto jestem, gotowa, by służyć Panu. Niech mi się stanie według Twojego słowa. Drugie zdanie pochodzi od naszego drugiego bohatera tej dzisiejszej historii, Williama Careya, który powiedział tak: nie boję się porażek, boję się odnieść sukces w czymś, co jest bez znaczenia. Moi drodzy, służmy Bogu, bo choć czasami wydaje się, że się nie opłaca, bo stres, bo wyrzeczenia, bo boleści, bo trud, znój, konflikty, cierpienie, niedostatki.
Jednak warto, bo na końcu czeka nas wieniec, który Chrystus wręczy każdemu, kto wiernie służył w Jego królestwie. I niech ta myśl towarzyszy nam, może tak w szczególny sposób w okresie rozmyślania adwentowego nad tym, po co Chrystus przyszedł. Bądźcie błogosławieni i do usłyszenia w następnym materiale.